Cześć, jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale Czytamy.
I przychodzimy z bookhaulem, jak widzicie. I szczerze mówiąc, ja myślałam, że w tym miesiącu bookhaula nie zrobimy po raz pierwszy od może dwóch lat.
A potem pojechaliśmy na targi książki.
Tak, bo stwierdziliśmy jednak, że chcemy zrobić niespodziankę naszej przyjaciółce i pojechaliśmy głównie dla niej tam. Ale też przy okazji oczywiście pojawiły się jakieś zakupy, bo w zasadzie tylko jakby w tym miesiącu kupiliśmy coś na targach książki i cały miesiąc nie mieliśmy żadnych książek, które sami kupiliśmy.
Tak. A targi były, w sensie dzień, na którym byliśmy na targach, był dwa dni przed skończeniem października, więc...
Dokładnie. No to co?
<laughs>
Może zaczniemy od tych książek, które się pojawiły na przestrzeni miesiąca, w zasadzie od wydawnictw, jakieś tam do recenzji, ewentualnie jakieś niespodzianki.
To ja zacznę tą książką.
Dobrze, proszę bardzo, proszę bardzo.
Człowiek, który pokochał Syberię z wydawnictwa poznańskiego, seria skandynawska i motyle.
Tak. I Roy Jacobsen, czyli autor tej trylogii skandynawskiej, jakoś tak, nie pamiętam jak to się dokładnie nazywa.
I rower. O! Tak, tak, on jest tam w tej... no.
Tam chyba Niewidzialni, jest coś takiego, taka niebieska książka.
Nawet nie wiedziałem, że to jego.
No ja, ale też z jakąś inną autorką lub autorem.
Może z żoną.
Nie, raczej nie, bo ma inne nazwisko, ale kto wie.
Narzeczoną.
Różnie może być. E, bardzo mi się podoba, jak jest ta książka wydana. Ogólnie ostatnio się pojawiają w tej serii takie te wstążeczki i ona ma bardzo dużo tutaj ilustracji.
O właśnie, na przykład tutaj jest takie, o.
Są poprzetykane właśnie tutaj strony ilustracjami. Są też takie większe.
Jestem ciekaw, o czym to będzie.
No wiadomo, pewnie Syberia, <laughs> ale ja też nie mogę się doczekać i okładka jest świetna. Zobaczcie, jaka jest ładna.
Prawda?
Mega ładna. No dobrze, no to dalej z tego wydawnictwa mamy w sumie, to nie jest reportaż, nie pamiętam jak się nazywa ten gatunek, popularno-naukowa, czyli z serii Zrozum, Warzywa zjedz, mięso zostaw, czyli krótka historia wegetarianizmu.
Mm, popularno-naukowa. Zrozum.
My z Kubą byliśmy przez miesiąc wege, ale tak, było super.
Było super.
I ja się...
Nie pamiętam, czemu przestaliśmy.
No bo to też jest trochę wymagające, jakby przez to, że my nie mieszkamy sami, tylko z rodzicami i tak dalej, to nie do końca mogliśmy sobie jakby to menu ustawiać i musieliśmy na przykład z dużej ilości rzeczy rezygnować po prostu.
W sumie tak. Zapomniałem.
Ale myślę, że jak będziemy już jakby na swoim, to wtedy oczywiście i nie kupować tego jakby na przykład mięsa, nie?
Tak. No bo to, to łatwiej jest po prostu pójść do sklepu, kupić to, co my chcemy.
Czy jakichś produktów takich yy, odzwierzęcych, powiedzmy właśnie.
Mieć.
Więc no i ja jestem mega, mega ciekawa tego, dlatego że właśnie interesuje mnie ten temat.
Jestem ciekaw, jak to będzie napisane.
No, mam nadzieję, że przystępnie, chociaż tak się zapowiada, szczerze mówiąc, i okładka jest super śmieszna, bardzo mi się podoba.
Mm. Strasznie mi przypomina Jeźdźca bez głowy.
I tytuł jest też fajny.
Też w tej serii.
Faktycznie, no.
Okładką. No chyba też jest głowa.
Nawet chyba kolor pomarańczowy nawet. No, ale bardzo, bardzo fajnie i no, jestem naprawdę ciekawa. Mam nadzieję, że będzie duża dawka wiedzy i właśnie przystępnej wiedzy, bo to jest chyba najważniejsze.
A ja liczę na ciekawostki.
No, w sumie fajnie.
Okej. Okay. I jeszcze jedną książkę mieliśmy w tej paczce i to jest całkowicie już inny klimat i jest to Ruth Ware i jej najnowsza książka, czyli W ciemnym, mrocznym lesie. I to chyba jest jej um, debiut, tak mi się wydaje, tylko ona po prostu w Polsce była wydana jakby jako tam dalej <laughs> książkę.
Dobra, ja, ja to zaraz znajdę. Ewentualnie można też mówić, że to jest ta zielona od Ruth Ware. Ja tak mówię.
Tak, no, no, chociaż już ona ma cztery książki wydane w Polsce jakby w tym wydawnictwie, bo wiem, że jest, jest jakby jeszcze więcej, ale one były wydawane dawno i są albo ciężko dostępne, albo po prostu jakby nieznane, nie?
<laughs> Ja strasznie mam na to ochotę. No.
No i jakby klimat teraz, no już październik się skończył, wiadomo, ale wciąż listopad, jeszcze, jeszcze jesień, ale w zimie też fajnie czytać thrillery i kryminały, nie?
Jeszcze jesień? Tak, zwłaszcza po zmroku.
Czyli o piętnastej. <laughs>
Czyli o piętnastej, od razu po pracy.
No, więc y, też jestem super ciekawa i myślę, jakby ja nie czytałam jeszcze nic od Ruth Ware
Ja też nie.
i mam nadzieję, że to dobry wybór na pierwszą książkę.
Ale jeśli, jeśli to jest jej debiut, to uważam, że akceptowalny wybór, wybór na pierwszą książkę.
W sumie tak, no bo będzie tylko lepiej później z kolejnymi.
Tak, no i też takie naturalne rozpoczęcie.
Mhm. Tak. Mnie jeszcze najbardziej jakby interesuje Pod kluczem i ta fioletowa książka, już nie pamiętam jaki ma tytuł.
O, ja też nie.
Śmierć pani Westaway. Nie wiem.
Bo, bo jest druga żółta i dlatego.
Przeczytam na pewno. Tak.
To przez kolory, na pewno.
Na pewno tak.
Na pewno.
<laughs> Czekamy na czerwoną, żeby było więcej kolorów.
Więcej krwi.
Okej, i to chyba już jedna z ostatnich książek, które dostaliśmy od wydawnictw. No i ty możesz powiedzieć, bo w sumie ty najbardziej ją chciałeś czytać, chociaż ja bardzo też.
Anatomia Love Story.
Love Story. Mhm. Ona jest bardzo za granicą popularna.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia o czym jest, ale pierwsze zdanie, ale nigdy nie pamiętam, ale zawsze mnie kupuje Edynburg tysiąc osiemset siedemnasty.
Masz pojęcie, bo czytałam ci opis pięćdziesiąt razy. <laughs> Okej.
I tyle mi wystarczy, żeby powiedzieć, chcę to przeczytać.
No. Natka Bookish Life czytała ją na swoim, w sensie relacjonowała czytanie na swoim story troszkę i właśnie mówiła, że mm, nie do końca dobrze jest na początku przeczytać Rozpruwacza, bo później ta książka jest strasznie taka nijaka, więc my będziemy czytać najpierw to i też
Nijak. No ale też, bo no to jest chyba love story, a Rozpruwacz jest bardziej kryminałem, więc zupełnie inne gatunki.
<laughs> podobny klimat. Chyba że nie i, i nie wiemy.
Chyba że nie.
Także jak wy wiecie i czytaliście jedną i drugą książkę, to dajcie nam znać, bo jesteśmy ciekawi, ale już chyba dwie osoby słyszałam, które mówiły, że to jest taka podróbka Rozpruwacza i Rozpruwacz jest o wiele lepszy.
No proszę.
I też Natka napisała tam na Instagramie, na story, że to jest taki mniej więcej vibe, że kobiety nie mają żadnych praw i ktoś czasem komuś obetnie nogę. I to totalnie mnie po prostu rozśmieszyło i zapamiętałam to bardzo.
Teraz zobaczymy, czy też będziesz, to będzie twoje motto do czytania tej książki.
Ale mam nadzieję, że nie i że mi się bardzo spodoba. Ale też y, jakiś czas temu widziałam na TikToku, jak jakaś dziewczyna właśnie losowała tak jakby książki z nieprzeczytanych swoich, żeby właśnie przeczytać i wylosowała to i mega jej się podobało i miała mega dużo znaczników. Więc mam nadzieję, że tutaj też tak będzie. I ja jestem też super dobrze nastawiona, dlatego że znowu mamy jesień, więc takie klimaty, jakieś cmentarze, wykradanie zwłok i tak dalej brzmi zachęcająco.
Intrygująco.
No właśnie, <laughs> okej.
Dobra, i teraz przechodzimy do książek z targów krakowskich.
To może najpierw ja, bo ja mam jedną więcej.
Dobrze.
Chociaż w sumie ja jeszcze nie z targów, bo jeszcze mam... E...
A, dobra, to, to targi poczekają.
Okej, więc pierwsza rzecz to książka, która jest prezentem, ja nie wiedziałam, że ją dostaniemy, czyli najnowsza powieść Łukasza, Łukasza Barysa, Jeśli przecięto cię na pół. Czy mnie interesuje? Nie wiem, raczej nie będę jej czytać, zobaczymy. Nie wiem, czy ty byś chciał.
Też nie wiem.
Ja zaczynałam y, Kości, które nosisz w kieszeni i podobało mi się raczej średnio, ale to była jedna z ulubionych książek Marysi, ostatnia strona w poprzednim roku, więc może dam szansę, zobaczymy, ale jakoś tak nie przekonuje mnie na razie do siebie, ale poczekamy i zobaczymy.
Nigdy nie wiesz, co się, co się trafi.
Tak, to może ja od razu tak na szybko pokażę po prostu te, które jeszcze mam.
Tak, tak.
Tutaj mam do recenzji książkę, zaraz, bo tu mam coś wystającego, no nieważne. Bullet Train od Zysku, czyli jednego z moich ulubionych wydawnictw. I to jest um, thriller, kryminał, sensacja, coś takiego. Mamy pociąg, w którym są um, seryjni mordercy, seryjni zabójcy i tam się zaczyna rozkręcać akcja. Ja też jeszcze za wiele nie wiem, bo nie przeczytałam zbyt dużo, ale mega jest interesujące. Tylko że ja się boję takich książek, więc wszystkie thrillery, kryminały i tak dalej muszę czytać w dzień.
Za dnia.
Mhm. Więc teraz tego dnia jest dosyć mało, bo już szesnasta czy siedemnasta się robi ciemno, ale jest intrygująco bardzo i podoba mi się zamysł tak jakby takiego przeplatanego, mm, przeplatanych, nie wiem, no że narrator, narratorem są różne osoby i te akcje, jakby z każdej perspektywy jest ta sama historia opowiedziana i to chyba pierwszy raz w życiu jest dla mnie bardzo na tak, bo jest bardzo to ciekawe, a nie takie irytujące.
I to narracja. W sumie tak, ty nigdy tego nie lubiłaś.
Mhm, dla mnie to było często takie średnie.
Że... No ciężko to poprowadzić, żeby się nie pogubić w tym wszystkim.
To prawda, więc yy, mam nadzieję, że dalej będzie tak fajnie, bo zapowiada się super.
I ostatnia.
I ostatnia tak, której jeszcze nie zaczęłam, jest to książka od wydawnictwa You and Ja, Icebreaker, czyli historia dwóch chłopaków, którzy są hokeistami bodajże, tak mi się wydaje. I no nie wiem, jakby czytaliśmy Córkę Strażnika Ognia i tam był hokej i łyżwiarstwo też, więc bardzo mnie wtedy to zajawiło i mam nadzieję, że no tak.
Więc może to też ci się spodoba.
No i też brakuje mi ostatnio takich romansów i lżejszych książek, także to będzie dobrym przełamaniem do jakichś kryminałów i anatomii, albo Rufware, albo Bullet Train. Super.
Więc co do romansów, to możemy zacząć od tego nasz krakowski tour book.
O, ja nie wiem, czy to romans, jeśli chodzi o tą pierwszą.
No nie mój. Spójrz na, u siebie na kubkę.
No ale to no, ty masz więcej teraz, to ty zaczynasz.
Dobrze.
To Strażnicy Dusz od wydawnictwa Must Read.
Mhm.
Super ciekawa książka.
Tak. W sumie ja jakby nie znam do końca takiej samej fabuły, ale kojarzy mi się od razu w głowie z meksykańskim klimatem, świętem zmarłych, więc idealnie.
I ja też. Mi się kojarzy z Coco.
Tak. Mhm.
I co najważniejsze, mamy w środku jedyny i niepowtarzalny autograf Maxa Bukowicza.
Czyli osoby, która chyba najbardziej na świecie kocha tą książkę. I bardzo chcieliśmy właśnie, żeby nam się tutaj podpisał.
Więc jesteśmy mega zadowoleni.
Tak. I udało nam się właśnie pogadać, spotkać, więc super. Jakby jeździcie na targi, bo są świetni ludzie.
Jest super. Tak, książki też.
No, ale szczerze mówiąc, to wydawnictwa nie mają zbyt fajnych promocji na targach, moim zdaniem.
Zależy jakie.
No właśnie, moim zdaniem tylko jedno wydawnictwo miało dobre promocje w tym roku.
Tak.
Lub ja może do jakichś tam nie dotarłam, więc dlatego, ale zazwyczaj to jest piętnaście do trzydziestu procent albo trzy w cenie dwóch.
Jak jest, jak jest trzydzieści procent, to już jest dobrze.
Tak, znaczy.
Mimo wszystko.
Tak. Ale i tak taniej wychodzi na Empiku prawie zawsze.
Ale to i tak... Tak.
Mega rzadko jest tak, że macie chociaż dziesięć groszy taniej na targach, nie?
Ale pewnie to zależy od mnóstwa czynników, na które wpływu nie mamy i których nie zrozumiemy z perspektywy czytelników, a nie wydawców.
Na pewno. Jasne. No dobrze, to ja w takim razie też pokażę coś z Must Read, bo to w sumie jeszcze była Media Rodzina.
Uuu.
Ale no wiadomo, że to jest jakby połączone.
Kupiliśmy na stoisku Must Read.
Tak. I mam tutaj Ona i Ona, czyli w sumie chyba romans, już ja sama nie, nie pamiętam.
Podoba mi się ta okładka.
No jest super.
Te kwiatuszki są mega cute.
Mhm. I tutaj Natka, Natka bardzo polecała, więc jakby logiczne, że musimy to mieć.
I wrotki.
Ja się bardzo cieszę, tak, bo serio od dawna ją chciałam i jakoś tak nigdy się nie złożyło, żebyśmy ją kupili.
I przeczytać.
No i akurat tutaj się pojawia, więc fajnie. I zobaczcie, jaki ma ładny grzbiet. Bardzo mi się podoba połączenie kolorów fioletowego z żółtym. Super to wygląda.
Tak. Jeszcze te kwiatki.
No.
Dalej mamy This Winter od Alice Oseman, czyli Heartstopper.
I Jaguara. Nowelka kolejna.
Kolejna część przygód.
Mamy nadzieję, że będzie lepsza niż Nicky Charlie, bo Nicky Charlie był... Tak, im dłużej mija od przeczytania, to dla mnie był gorszy, ale no.
Rozczarowujący. Tak, a tutaj myślę, że nie wiem, co mam myśleć na ten temat.
Ja myślę, że trzeba być pozytywnie nastawionym.
Z tego, co czytałem e, blurba z tyłu, no to polega to na tym, że w rodzinie Springfieldu, Springów, tam z Charlie'ego jakieś, wszyscy rozwiązują jakieś problemy rodzinne.
Mhm. Spring. Okej.
Więc, że Tori, Charlie i Oliver, czyli brat, ten najmłodszy.
My go poznali...
Ten najmłodszy.
Aha, okej, no dobra.
Więc jestem ciekaw, to będzie do przeczytania dosłownie w godzinę.
No tak. Ta książka jest po prostu mega napompowana, jakby... No to nie jest wina wydawnictwa, bo w oryginale też tak chyba jest wydana.
Wina autorki.
Znaczy, no, no nie wina autorki, nie?
Nie, myślę, jakby, jakby rozrysowała to, to co tu napisała, to byłoby grubości Heartstoppera.
Myślę, że nie.
Dobra, może nie. No, ale w każdym razie czekamy na pierwszy śnieg.
No, dokładnie. Ja raczej nie będę tego czytać wcześniej niż jakiś grudzień, żeby mieć też taki jakiś vibe lepszy, nie?
Tak! Jeszcze będziemy mieć przesyt klimatu świątecznego, więc nie ma co rozpoczynać go za wcześnie.
No tak. Dobrze, to dalej mam Cinderella is Dead, czyli książkę od wydawnictwa Moondrive. I właśnie wydawnictwo Moondrive miało najlepsze promocje na całych targach, bo oni mieli książki chyba do czterdziestu pięciu złotych za dwadzieścia pięć, w sensie czterdzieści pięć okładkowa i u nich to była cena dwadzieścia pięć złotych, więc taniej niż w Empiku na pewno o kilka złotych.
To prawie wychodzi połowa.
Tak, tak, prawie tak, więc y, fajnie i myślę, że dzięki temu bardzo dużo osób tam się zakręciło i sobie coś kupiło.
W ogóle stoisko Moondrive było takie ładne.
Mhm, mhm, to prawda. Może gdzieś tu wrzucimy zdjęcie, jak nie zapomnimy, jak nie, no to na pewno na Instagramie znajdziecie, ale myślę, że też większość z Was wie, jak wyglądało to stoisko. W każdym razie było piękne. No i tak samo mam nadzieję, że piękna będzie ta książka, bo jestem jej strasznie ciekawa. No i kurczę, jakby każdej z tych książek jestem ciekawa, logiczne, po to je kupiliśmy, nie? Ale
Ale niektóre są ciekawsze od innych. Tak jakby.
no, zawsze tak jest. No, że prędzej chcemy je czytać, wiadomo.
<laughs> Dobra, to teraz mam dwie książki z jednego wydawnictwa. Dam ci jedną.
No dobrze.
Ja trzymam Ona i jej kot.
Czyli wydawnictwo U J i ja mam stację Tokio Ueno.
Czyli też U J.
I oni chyba jakby się teamują z Bowiem, nie wiem jak to do końca działa. Czy to jest imprint, czy to jest
Ja myślę, że raczej to jest to samo, bo tu mam, zobacz, bowiem kropka wuj, czyli wydawnictwo u j kropka p l,
w... Aha, okej, czyli może założyli jakby taki, żeby mieć te książki właśnie nie naukowe, tylko takie z tej na przykład serii z żurawiem wydane.
podgrupę. Tak, więc ja myślę, że...
I to w sumie już taka nasza tradycja, że kupujemy dwie książki właśnie z serii żura- z żurawiem na targach krakowskich, bo chyba na warszawskich ich nie ma, tak mi się wydaje. Przynajmniej ja nie kojarzę, żeby tam byli. I też mają takie ceny, że jakby złotówkę drożej niż na Empiku czy coś, więc spoko.
A też są w bardzo przyjemnej cenie. A tu podbijam, bo tu jest więcej niż jeden kot. Cztery kobiety, cztery koty.
Ile? Let's go. Bardzo dobrze. No zawsze musi być jakaś książka z kotem od nich, więc jakby jeśli będzie tylko kot, to my kupimy, nawet nie wiedząc o czym jest.
Tak. W ciemno.
A tutaj no to było szeroko polecane już od dawna, więc wiadomo.
Tak.
Okej, i u mnie już ostatnia książka z jeszcze Moondrive, z targów, czyli This Poison Heart, Zatrute Serce. I to jest od tej samej autorki co Cinderella. I wyhaczyłam tutaj, że one wszystkie są śliczne, że tutaj na skrzydełku jest już zapowiedziany kolejny tom, This Wicked Fate, Fate, Przeklęte Przeznaczenie.
I bardzo ładna okładka.
Więc fajnie, że już tutaj mamy taki smaczek, że to się na pewno pojawi. No i kurde, chyba, kur, nie wiem, która mnie bardziej ciekawi. Czy Cinderella, czy to.
One wszystkie mają taki vibe, że chce się czytać od razu.
Myślę, że musisz, musisz przeczytać obie i zadecydować.
Mhm, no zrobię tak na pewno.
I właśnie zobaczyłem, że trochę coś nam się tu pomieszało, bo ostatnia książka nie jest książką z targów, tylko też właśnie od wydawnictwa.
Mhm, od wydawnictwa. I też od Moonrise, więc idealnie.
Od, więc płynnie przechodzimy. E, oddam ci słońce.
Mhm. Dziękuję.
Proszę.
<laughs> To jest książka, która już ma trzecie wznowienie, znaczy drugie wznowienie, trzecie wydanie ogólnie.
Tak.
To jest najpiękniejszy ze wszystkich.
Prawda.
I
Jest mega super. Takie w dotyku jest bardzo ciekawe.
takie matowe, bardzo, bardzo fajne.
Tak.
Nie wiem, czy mamy jakąkolwiek książkę w podobnym jakby takim...
Hmm.
Chyba nie.
Ja myślę, że mamy, że jakbyśmy poszukali, to byśmy coś znaleźli podobnego, ale jest to, tak, rzadkość na pewno.
Może. Rzadko się zdarza to na pewno. Ale no pewnie też dlatego, że wtedy ta książka łatwiej się może pobrudzić, no bo jest matowa, nie śliska.
Tak, nie jest chyba taka foliowana nawet.
No nie jest, nie jest.
Może to ona jest bardziej eko?
Zdecydowanie. Może jest bardziej eko, no. Kto wie. No i tutaj akurat jesteśmy w trakcie. Ja jeszcze próbuję przebrnąć przez początek, bo jest dla mnie bardzo mozolny.
Ja już powoli kończę, ale to rozgadamy się na tym pewnie we vlogu, więc wyczekujcie.
Więc spoko. Tak, bo będzie vlog. Tak, i to taki w sumie dosyć mały book haul jak na nas znowu, bo też teraz nie wydajemy jakoś bardzo na książki pieniędzy. No i mamy nadzieję, że Wam się podobało, bo to tak niecodziennie w sumie u nas, że tak mało książek.
Tak, ale mamy nadzieję, że miło spędziliście z nami czas.
Tak. Są bardzo te książki wyselekcjonowane, takie perełki, nie ma przypadkowych rzeczy tutaj.
Tak.
Zresztą rzadko są, ale no, cieszymy się, że mogliśmy mimo wszystko ten tutaj book haul nagrać, bo naprawdę myślałam, że to będzie pierwszy raz, kiedy tego book haulu nie będzie, bo mielibyśmy pięć książek do pokazania.
No na ostatnią chwilę się załapaliśmy.
Trochę tak, trochę tak. No i dziękujemy Wam bardzo w takim razie za obejrzenie tego i poświęcenie nam swojej chwili czasu. I do zobaczenia w następnym filmie.
Cześć!
Cześć!